Witam serdecznie, moim gościem Jan Michalik, Mawa Wykończenia Wnętrz.
Witam serdecznie.
Bardzo fajna dzisiaj gra Mawy, ale jednak zabrakło czegoś. I chciałem zapytać na początku, czego zabrakło, że nie udało się wygrać tego spotkania.
No, zabrakło koncentracji, troszeczkę szczęścia, można powiedzieć, bo mieliśmy mnóstwo niewykorzystanych sytuacji z przodu. Słupek, parę sytuacji było też sam na sam, gdzie piłka odskoczyła. No tak naprawdę to mecz na styku był taki, mogliśmy to wygrać, gdyby troszeczkę szczęście się do nas uśmiechło.
No właśnie, prowadzicie 2-1, macie stuprocentową sytuację do zdobycia gola, nie strzelacie na 3-3, sorry, na 3-1, a nie mija 2-3 minuty i dostajecie na remis.
3-1. No brak koncentracji troszeczkę nas to podamało, bo to zaraz było przed zakończeniem pierwszej połowy, weszliśmy na drugą połowę troszeczkę rozfrustrowani po tej akcji i kurczę, nawet nie wiem, co powiedzieć, bo tak się to potoczyło nie po naszej myśli.
Jak się wkomponowałeś w szeregi zespołu? Jesteś już zgrany, czy potrzebujesz czasu?
Nie no, jeszcze potrzeba chwilę czasu, parę jeszcze treningów, teraz mamy tą przerwę wakacyjną, ponad miesiąc czasu, kilka sparingów zagramy na pewno, może jeszcze jakieś wzmocnienia dojdą.
Jak byś ocenił grę rywali?
Uważam, że dobrze, lecz twardo też troszeczkę grali i też <laughs> był delikatny faul, ale <laughs> mój delikatny faul, no jakbym go ocenił, no sędzia niestety nie zauważył, bo pierwsze ja dostałem styka kolanem, dostałem w łydkę, którą niestety w poprzednim meczu, moim debiutanckim meczu też dostałem i mam troszeczkę zwrężoną tą łydkę <laughs> i troszeczkę poniosły mnie emocje.
Twój delikatny faul? Właśnie, jakbyś go ocenił, bo z boku wyglądało to tak ciężko. Tak troszkę odwet.
Przeprosiłem kolegę, lekki odwet, przeprosiłem kolegę o sędzi to dzisiaj nie będę komentował lepiej.
Okej, dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.